Dzień dobry. Zapraszam do obejrzenia prezentacji kolejnego smartfona z galaktycznej rodziny telefonów komórkowych Samsung Galaxy Ace 4. Telefon posiada wyświetlacz w rozmiarze 4,3 cala z matrycą Super AMOLED o rozdzielczości 800 na 480 pikseli. Jego wymiary to 128,9 mm długości, 65,8 mm szerokości i 9,1 mm grubości. Waży 126 gramów. Za pracę smartfona odpowiada czterordzeniowy procesor o taktowaniu 1,2 GHz oraz 1 GB pamięci RAM i pracuje w oparciu o system operacyjny Android 4.4.4 KitKat. Na przechowywanie plików dostajemy do dyspozycji 8 GB wbudowanej pamięci wewnętrznej, którą łatwo można rozszerzyć o kolejne 64 GB dzięki wbudowanemu czytnikowi kart microSD. Telefon zapewnia komunikację za pomocą wielu standardów. Obsługuje 3G i, co ważne, LTE, a także Wi-Fi, Bluetooth 4.0 oraz GPS i NFC. Wizualnie smartfon nawiązuje do poprzednich modeli producenta. Przód telefonu jest pokryty wytrzymałym szkłem. Wyświetlacz otoczony jest ramką obudowy i srebrną krawędzią. Wszystko z tworzywa sztucznego. Nad ekranem znajduje się przedni aparat o rozdzielczości 1,3 megapiksela i głośnik. Pod wyświetlaczem znajdziemy fizyczny przycisk Home, a po jego bokach dotykowe przyciski ostatnich aplikacji i wstecz. Przycisk włączania-wyłączania telefonu znalazł się na jednej z bocznych krawędzi. Na przeciwległej stronie znajdziemy nieco większy przycisk regulacji głośności. Na górnej krawędzi znalazło się złącze słuchawkowe, na dolnej główny mikrofon, a obok złącze wielofunkcyjne mikro USB. Z tyłu telefonu znajdziemy obiektyw aparatu fotograficznego o rozdzielczości 5 megapikseli, po jego bokach znajdują się lampa błyskowa oraz głośnik. Spójrzmy, co producent umieścił w zestawie. W opakowaniu oprócz telefonu znajdziemy ładowarkę, baterię o pojemności 1900 mAh, kabel mikro USB, zestaw słuchawkowy, instrukcję obsługi oraz gwarancję. Aby uruchomić telefon, należy włożyć kartę microSIM oraz baterię. W tym celu podważamy tylną pokrywę. Następnie wsuwamy kartę microSIM do gniazda, tak aby pozłacane styki skierowane były w dół. Potem zakładamy baterię i nakładamy pokrywę. Gdy włączymy telefon po raz pierwszy, system przeprowadzi nas przez konfigurację podstawowych ustawień telefonu. Wystarczy chwila i smartfon jest gotowy do działania.